Przed naszą kamerą ksiądz prałat Jan Nikiel, proboszcz Katedry Łacińskiej we Lwowie i doktor Paweł Wróblewski, szef Izby Lekarskiej we Wrocławiu na Dolnym Śląsku. Witam serdecznie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Witam, szczęść Boże.
Rozmawiamy bezpośrednio we Lwowie, tutaj w Katedrze Lwowskiej, gdzie dzisiaj z archidiecezji wrocławskiej, z Caritas Archidiecezji, z Caritas Żurawina, od Izby Lekarskiej dotarł szczególny transport, transport medyczny. Księże prałacie, te artykuły medyczne są bardzo dzisiaj potrzebne na Ukrainie.
Tak, zawsze były potrzebne w, w okresie teraz tej wojny, to szczególnie. Tym bardziej, że do Lwowa przewożeni są także ranni ze wschodu, tak samo i dzieci, które nieraz nie ma, nie mogą oczekiwać tej pomocy tam w tych szpitalach, bo na wschodzie brakuje różnych podstawowych nieraz rzeczy, to tutaj do Lwowa zostają przywiezione i tu są ratowane.
Dotarliśmy tutaj z transportem też wyjątkowym, bardzo potrzebna w Szpitalu Marszałkowskim w Iwano-Frankowsku karetka pogotowia, która już zostanie tutaj na Ukrainie. Panie doktorze, parę zdań, jak to się stało, że ta karetka tak dobrze wyposażona trafiła na Ukrainę?
Środowisko medyczne praktycznie od początku wojny stara się wesprzeć swoich kolegów, a poprzez nich pacjentów właśnie sprzętem medycznym. We Lwowie jeżdżą już cztery karetki zakupione przez Fundację Lekarze Lekarzom. Współpracowaliśmy przy transporcie z Fundacją Ratowniczą Posejdon z Wrocławia. Tym razem role się odwróciły. Wykorzystaliśmy swoje kontakty. Karetkę, którą pozyskała gmina Żurawina, wyposażyła Fundacja Posejdon, a przywiózł lekarz Paweł Wróblewski, żeby zobaczyć, jak również i taka działalność wygląda.
Co dzisiaj jest największą potrzebą tutaj humanitarną dla mieszkańców Ukrainy?
W tej chwili jest bardzo dużo osób, które, które nie mają swoich własnych domów. Bardzo dużo osób mieszka w szkołach, podstawowych rzeczy brakuje. Nasza parafia ma ośrodek duszpasterski pod Żółkią i właśnie tam wyposażamy go w odpowiedni sprzęt, aby teraz w czasie wakacyjnym zorganizować takie turnusy dla rodzin, by mogły z tych, z tych miejsc, gdzie, gdzie mieszkają, w trudnych warunkach, żeby chociaż na chwilę mogli odpocząć tam, gdzie jest przyroda, tam, gdzie jest piękna zieleń. Natomiast to, co nieustannie jest potrzebne, no to właśnie żywność, artykuły medyczne i, i te, to, to, to najbardziej, to najbardziej.
Mhm.
Ksiądz arcybiskup Józef Kupny, żegnając w setny dzień wojny transport humanitarny z Caritas Archidiecezji Wrocławskiej, Caritas Żurawina, powiedział, że nie zmęczyliśmy się pomagać. Pan doktor no, śpieszy z tą pomocą medyczną już od początku wojny. Dzisiaj karetka, ale przecież cały czas pomagacie w sprzęcie medycznym.
Cały czas akcja trwa, do tego stopnia jesteśmy już rozpoznawalni, że zwracają się do nas o pomoc również fundacje z innych krajów. Na początku maja przetransportowaliśmy praktycznie całe wyposażenie szpitala do Winnicy, która, które przyszło do nas z Hiszpanii. Tak więc cały czas, wykorzystując nasze kontakty, staramy się łączyć różne środowiska farmaceutów, naszą fundację Ukraina. Dzięki temu ten, ta pomoc jest praktycznie cały czas kontynuowana.
Myślę, że prałacie, ta pomoc do archidiecezji lwowskiej płynie no, w sposób szczególny chyba z archidiecezji wrocławskiej. Te, te, a ta łączność jest wyjątkowa. Ksiądz prałat się już uśmiecha.
To prawda, bo muszę sobie muszę przypomnieć, że w pierwszych dniach wojny to właśnie taka pomoc przyszła od księdza arcybiskupa i to właśnie archidiecezja, archidiecezja wrocławska, już wspominając także Żurawinę i, i księdza proboszcza, który sam przyjechał z tymi, z tymi różnymi darami. I, i to jest tak, że początek wojny to była wielka mobilizacja. Ja sam wówczas pracowałem w, w koordynacji tych, tych darów i przychodziło dziennie po siedem do dziesięciu tirów. Dzisiaj jak gdyby te akcje są bardziej skoordynowane i zawdzięczamy tę pomoc przede wszystkim organizacjom, Caritasom, fundacjom, może już mniej osobom postronnym, którzy jak gdyby mają teraz w Polsce wiele pracy, bo przyjmują przecież tysiące ludzi, także i z, z Lwowa, i z naszej parafii. Natomiast bardzo serdecznie dziękujemy za to, że organizacje wzięły ten ciężar teraz pomocy na siebie. My przy katedrze mamy Fundację Dajmy Nadzieję, która opiekuje się dziećmi chorymi, hospicjum domowe. I to także dziękujemy za tą pomoc dla tych dzieci nieuleczalnie chorych.